Siema, siema, witam serdecznie. Jest ze mną Kacper i Daniela, dziewczyna, którą Kacper zaprosił na randkę.
Siema. Jesteś głupi.
<laughs> W każdym razie dzisiaj jestem z młodymi, ponieważ Kacper wymyślił tak naprawdę 20 minut temu, że będziemy jechać 30 minut do jego koleżanki, którą poznał kiedy?
No, się jakoś wakacje, nie?
No, nie wiem, pamiętam tego.
Nie pamiętasz?
Kiedy to było dokładnie?
Taki właśnie jest, nie? Nie pamiętam nawet, kiedy się poznali.
Tak. <laughs> Poznali się jakoś w wakacje, no i postanowiłem, a dobra, zabiorę młodego.
<laughs>
No i teraz co, jedziemy do Maczka, nie?
Tak.
Jesteście głodni?
No.
Generalnie rzecz biorąc, mega zabawna sprawa, bo cały dzień spędziliśmy z Kacprem gdzieś tam ogarniając tematy i na wieczór tak ni stąd, ni zowąd chyba żeście się spisali, nie?
No, dzwonił, nie?
No.
Już.
<laughs>
No nie wiem.
No, mów, mów. Taki jesteś wygadany, to...
Kupisz mi iPhone'a 12.
Ty zawsze chcesz wszystko, nie?
No, ale powiedziałeś ostatnio, że mi kupisz.
Tak, wygrałeś 1000 zł na tym, to se kup. <laughs>
Tak.
Tak. To przedstaw może Danielę, nie?
No to jest Daniela.
Ale ty jesteś wygadany normalnie. Szkoda, że teraz tak mało gadasz, nie? A wcześniej to...
No. Dobrze, satelita.
No, satelita, jak zwykle mnie będzie wyzywał.
Tak.
Klasycznie. Satelita.
Ty zawsze jesteś, stary, taki wygadany, a teraz jak jest Daniela, to jesteś taki spokojny,
No. Okej.
Się spokorniał, nie?
tak, opanowany. Widzisz. Dobrze, dziewczyna powinna cię ustawić, nie?
Wiesz, dziewczynę sobie trzeba wychować. <laughs> Nie, to musi być wycięte, nie.
<laughs> Jezu. <laughs>
To musi być wycięte. Nie. No, jesteśmy z Danielą, właśnie będziemy bić grubego, więc jakbyście chcieli zobaczyć, jak wywozimy grubego do lasu, to zostawiajcie kciuki w górę i będzie na relacji, nie?
I dużo łapek i będziemy bić.
No. No, dawno się nie widzieliśmy.
No, super. Ale pokazałby się, a nie tylko mnie.
<laughs> Ostatni raz w wakacje jakoś.
No. Wtedy jak byłeś mniejszy ode mnie, nie?
Wtedy w tym... Tak, tak.
No.
No. A...
Ale miał tą samą bluzę, nie zmienia nawet ubrań.
Tak, pewnie.
No.
Jasne, dawaj. Tu mamy wiernego fana, przyjechał do mnie. No. Psychofan V2. <laughs> No co, dawno się nie widzieliśmy, nie?
Ale mówisz to już drugi raz.
No.
Ale no, trochę czasu minęło, nie?
No, w wakacje jakoś się ostatni raz widzieliśmy.
No, jak byłeś taki... Ja nie chcę nic mówić, ale...
Taki troszeczkę wyższy od ciebie, nie?
Co ty gadasz? Nie? Ani trochę nie był wyższy.
Byłem.
Ale ma uszy jak satelita.
Tak, ty też.
No.
No.
Dobra, idziemy nagrać fajny film tutaj z Kacprem i z Danielą. Będę waszym szoferem.
No.
Ja się nie będę odzywać za dużo, a wy...
Nie pierwszy, nie ostatni raz.
Mam nadzieję. To jeżeli Daniela tak mówi, to znaczy, że coś tutaj jest na rzeczy chyba. <laughs> Dobra, to lecimy. Dzięki za oglądanie, to taki króciutki update, bo po prostu nie możemy nic dzisiaj wrzucić z tego względu, że jest późna godzina, już jest 27, więc zanim byśmy to nagrali, no to wiadomo, no nie ma szans. I tyle. Dzięki, piąteczka. Yo. Zostawcie kciuka w górę i obserwujcie Instagramy.
Już to mówiłeś dwa razy.
Tak?
Tak.
Tu nie mój.